Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Yu-Gi-Oh! Legacy of Duelist Link Evolution. W poprzednim odcinku pokonaliśmy Mai. Przypadkowo przedwcześnie, mogło być jeszcze bardzo ciekawie. Drugie tyle mógłby trwać pojedynek, jest niestety jednak tak się nie stało. Moglibyśmy walczyć tutaj z pewnym osobnikiem, którego brat zginął poprzez ostrzał właśnie militarny ojca Kaiby Kasaro na zdemilitaryzowanej wiosce. Chociaż możliwe też, że ona nigdy nie była zmilitaryzowana. Natomiast tu jeszcze walczymy z Mai innym właśnie tym dekiem. Chcę zobaczyć, jak potwory ogniste właściwie bonus ten sobie poradzi. Zaczynam pierwszy, jak gdyby inaczej. Może kilka razy się zdarzyło. To jest ciekawe. To ciekawe, czy działa właśnie na potwory przeciwnika za zestaw. Odrzucając z gry jednego potwora z swojego cmentarza do normalnego przyzwania, pozycji ataku lub obrony normalnego potwora z twojej ręki. Możesz tylko aktywować ten efekt w fazie głównej. To jest ciekawe. Dostanę 500. Ale z tym glutem, jak Malik korzystał, no to tam było 1500. 500 za tego, 500 za to, jeszcze za coś 500. Zaczynamy ostro. Nie będziemy na razie go wyekwipowywać. No za bardzo zacząłem. Teraz zostanie pokonany. Jak mnie będą nadzorować? O, Orichalkos już jest aktywny. O nie, 1800, 2300, no już straciłem swoją kartę. Dodałbym 500, to bym był w miarę bezpieczny. Kiepska sytuacja. Dobra, nieważne, aktywuj. Niż co tam jest.
Nie zmieniaj efektu. To nic nie da, nie mam potwora. Tu by nic nie dał. 1300, 1800, ewentualnie do obrony, bo tu tylko atak dodaję. Więc muszę skończyć. Źle zrobiłem. Mogłem to przewidzieć. No a przynajmniej tego mogłem w obronie. Dlaczego ja tego nie zrobiłem? Nie zmieniaj efektu. Nie zmieniaj nic. Tu dajemy tak w zastaw, na wszelki wypadek i kończę rundę. Byłem do przodu, ale nie jestem. Jest nieciekawie. Nie zmienia efektu, jest dobry. O, tu mogę dodatkowe 700. Trzeba po prostu potwora. Teraz najlepiej ognistego golema przynajmniej, ale jeszcze lepszego. Nie. Nie męcz mnie. Nie. Nie. Aktywujemy tą kartę, od razu wszystkie potwory niższe, czyli tylko w tym przypadku przeciwnika. Ja muszę jakiegoś potwora dorwać i go wyekwipować za w sumie 1200. Ale musi być no trochę z tych mocniejszych. Właśnie, 1800. Nie. A, to do końca rundy to na stałe. Żeby mi go nie zniszczyli. Nie. 2300. To ja jeszcze więcej wezmę. Mamy 3000. No jakby tak zostało, byłoby dobrze. Niestety nie jest. Nie zostało zaatakowany, zablokowany atak bezpośredni. Dobrze. Bo teraz niewiele będzie. 2300 nie wystarczy. Ale zostawiam. Więc atakujemy. Kopia. Ta karta i tak zostanie zniszczona, więc co za różnica. A tu kopiować tylko można otwarte karty. Coś tam się dzieje.
2400, ale jest z pozycji obrony. No nie, po mnie. Nie zmienia efektu, niech będzie aktywowany ten, który jest. Teraz może być kopia, w pozycji obronnej może być? Może być. Jednak tylko jeżeli stack, można z tego korzystać. 1500, 1200, 2000, może jakiś tam stanowić problem. Nic więcej się nie uda zrobić. Jest po prostu kiepsko. O, ładnie. Niestety musiało być usunięte. Jakoś jeszcze trwam. O, wszystkie, które kontroluję. To jest dobre, ale nic się nie uda z tym zrobić. Może jednego przeciwnika wykorzystam. I mój koniec nastał niestety. Za słaby układ kart. Tak jak wcześniej był bardzo korzystny. Dlatego sobie zniszczę. Bardzo trudna karta. I po pojedynku zaczynamy kolejny raz. O, zostałem pokonany. Teraz będę mógł od razu atakować, jeżeli będzie taka możliwość. O, piękna karta 1700. Tu 1600. Dobra, sprawdzamy. Jeżeli ta karta jest zniszczona i wysłana na cmentarz, wybierasz jednego potwora, który kontroluje twój przeciwnik? Na cmentarzu? Niszczy ten cel i jeżeli to zrobisz, zadajesz 500 obrażeń. A, dobra, widzę. Widzę. No to przeciwko mocniejszym jest bardzo dobre. Każdego czasu, kiedy ty dobrasz karty do normalnej ilości, możesz wysłać te karty z dwa lub więcej i dobrać kartę. No nie, nie chcę tego aktywować. Tu wszystkie potwory 200 więcej.
Na razie ten i chcę aktywować jego efekt. Staje 1900. To wszystkie potwory, które kontrolujesz, dodatkowe 200 dostają, ale tylko w fazie bitwy. Dobre rozwiązanie, mogło być 1000. 200 nie jest dobrze. 2400 też będzie za mało. Muszę niestety kończyć. 1800, na razie bez niczego. No nie. Już jestem pokonany. Jest atak bezpośredni. Jakaś zwycięska karta może? No tego i tak nie mogę użyć, niech sobie jednak zalega. Tutaj mogę kogoś pokonać. Odpisze mi się, ale drugi mnie zaatakuje, nic jednak więcej nie zrobi w inny sposób. Więc tak trzeba zastawić. No nie. Chciałem coś aktywować, znaczy to nadal mogę. Niszczę. To mi jednak na nic się nie zda. Silny smok. A gdzie moja zwycięska karta? Aktywuję tą kartę. No i nic. To mi jednak nic nie da. Zaraz zostanę zwyciężony. Spora grupa. Dziwnie, dlaczego mi zostawił. Ale dobra. Nie chodzi o to, coś się aktywowało i nie rozumiem. To mi nic nie da, to ewentualnie, a co to mi da 700 do 2000? Ten mnie może nie zaatakuje, ale jest kolejny. A do obrony? On tylko ataku dodaje. A tu i tak będzie 2000 jak w obronie przy 700. Dobra, to tak robimy. Tu nic nie mogę zmienić. Dwoje potworów może sobie ze mną poradzi bez Orichalkosa.
Ale niestety to wystarczyło. Nawet jeden. No więc dalej. Robimy co trzeba. Znowu zostałem zwyciężony. Może to się nie powtórzy później. Szukałem kiedyś tej karty. To nie jest karta pola, szkoda, bo mi nie zalegała tutaj. Aktywuję ile trzeba. To jest bardzo karta, dobra. Ponieważ ekwipowane potwory dostają 300 punktów ataku za każdego potwora, którego kontroluje twój przeciwnik. Jeżeli... Co? Jeżeli to będzie zniszczone przez bitwę, zniszczy tą kartę, a może potwory, o to chodzi. Ale wszystkie, czy tylko jeden? Nie wiem. Tu oczywiście 1800 jest, ładnie, tu też trochę. Oj, to jest bardzo dobre. Kontroluję, ale... No zaraz zresztą wam pokażę. Powinno mi się dopisać tutaj. I powinno być 300 więcej. Dobra, może być odkryty. Tylko co z potworami, które są... No tutaj, tam gdzie karty zaklęć, magiczne i pułapki. To z takimi potworami, albo z tymi, co są tutaj, ale robią za inne. No nie, ten mi zniszczył moją fantastyczną kartę. Kończę. To jest po prostu świetne. Ta karta bardzo mocna jest. I tak tego nie potrzebowałem w miarę. O, no nie, już po mnie. Jakbym miał dwie te karty, aktywowałbym to, ale zobaczymy, co jeszcze przyjdzie. No 2000, nie wiem, czy się bawimy. Dobra, pobawimy się jeszcze. Zobaczymy, co na to przeciwnik.
Mam nadzieję, że nic. Oj, 2400. A, odpisało mu się. Teraz niszczy, jestem na 0. O. Zobaczymy, jak dalej. 2000. Nie wiem, czy mu damy się obijać. A dobra, zobaczę. Może też wyjdę na tym pozytywnie. Najpierw 1700 poproszę. No nie, 2. To trochę gorzej. Tym razem pomyślał. Dobra. 1400, wiesz? Aha, do ręki powraca. Nie, idziemy tak. Jeżeli właśnie była związana z tą kartą i zniszczona, ja to robię wszystko, co mogę, czyli atakuję. Mam nadzieję, że ta karta mnie przed tym nie powstrzyma. Nie. Na razie jest dobrze. Chciałbym tą kartę przyzwać, ale nie mogę. Tak bym za każdą dostał 300. Przeciwnik kart, czy tam potworów sporo ma. No nie. Jeszcze odwrócił sobie pozycję, no. Co za chamstwo. Mam nadzieję, że to za każdą kartę. Zaraz zobaczymy. No nie, to też szóstka. Sprawdźmy. Niestety kontroluje tylko przeciwnik. A ten, który ja kontroluję, też są bonusy, no powinny być. Koniec. Przegrywam. Niestety. Teraz jednak ostro walczę, bez taryf ulgowych. Teraz ostro. Szybko teraz pokonam przeciwnika, tak mi się wydaje. Czy przeciwniczkę. Wybijam. Jest, teraz ja. Oczywiście też zależy od ustawienia kart. O, na przykład tutaj mamy ogniste, tu jest ognisty. Mam nadzieję, że Orichalkos mi nie usunie, ale też jakby był, to bym nie mógł zmienić.
O, to jeszcze się aktywuje. To jednak na razie dam. 2350, a nie tyle. Mam nadzieję, że na razie potwór wytrzyma. Oby. O, Orichalkos to może być ciężko. O nie, 2300 i jeszcze zwiększenie innych tam. 2450, no nie. Mam niefart. Mogło być zupełnie inaczej. Tą kartę jakbym nie, i tak bym nie aktywował, nawet jak była zastawiona. Tu nie wiem, czy jest ognisty, ale damy tak. Jedna karta powraca do ręki przeciwnika. Aktywujemy to. Jestem... Aha, wybierz jedną kartę taką. A i zniszczy jedną z twojej ręki. Nie, nie, ja dziękuję, bo ona jest dobra. Nic nie zmieniam. Jest problem. Aktywuję tą kartę, nie będę czekał. Ryzyko duże, ale... A, Orikalkosa usunę. Szkoda tak łatwo. Czy nie zejdzie? O, niestety się nie udało. Znaczy... Coś tu do mnie, a nie tylko moje. Tego nie mogę zrobić, to jak najbardziej. Zakrywamy wszystkie. Tylko teraz może aktywować efekty, kiepsko. O, widzicie, Orichalkos mi nie usunął, wszystko działa dla siebie. O, tylko ta karta. Chyba już jestem... O, i odwraca wszystkie. Jak widać, nawet nie musi. Przegrałem po raz kolejny. Oczywiście to od ustawienia kart zależy. Następnie od razu będziemy walczyli tak jak trzeba. Może jeszcze zwykłą talię spróbujemy zraz? Wydaje mi się, że tak. Myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!